Tu kolejna pinezka wielkopostna.
Pa, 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 pa.
Cześć. Witamy Was z kolejną pinezką wielkopostną. Ja ją tutaj gdzieś tak trzymam. Ona się pewnie nie pojawi. Mogłaby, bo tu jest tak zielono i więc wszystko mogłoby się tu pojawić, ale się nie pojawi, znając życie. Ale pojawi się w naszych słowach.
Tak.
Bo już za chwilę niedziela palmowa, Wielki Tydzień. My w Wielkim Tygodniu nic już dla Was nie zrobimy, bo to jest szczególny okres szczególnego okresu.
Tak, dlatego, że zbliżamy się już bardzo wielkimi krokami, szybkimi do Wigilii Paschalnej.
Myślałem, że jednak trochę zanegujesz, w sensie, że spuścisz, weźmiesz tę pinezkę i spuścisz ten balonik trochę, że szczególny czas szczególnego okresu.
Nie, bo ja lubię ten... A, no tak, trochę, ale tak trochę jest.
Aha.
<laughs> Nie, bo wchodzimy już w Wielki Tydzień i to już jest zupełnie taka... No jest jeszcze wielkopostnie, ale już jest inaczej jednak.
Mhm.
I to już jest taki mocny czas. I już inaczej, inne są Ewangelie, to wszystko nas przybliża bardzo mocno do ostatniej wieczerzy, właśnie do liturgii wielkoczwartkowej, potem Wielki Piątek, cisza Wielkiej Soboty i po prostu...
Mhm.
Ja w ogóle myślę, że będzie koniec świata właśnie na Wigilię Paschalną. Tak przy okazji.
No to nie będzie. To nie będzie.
Dlaczego?
Bo Pan Jezus powiedział, że będzie wtedy, kiedy się nie domyślasz.
A, no to jest argument.
<laughs>
Rzeczywiście, w zeszłym roku też tak myślałem, że to będzie właśnie na Paschę i nie było.
I nie było. No widzisz, to dlatego.
A, to dlatego.
No dobra, nie wiem jak ty masz, <clears throat> ale ja w tym Wielkim Tygodniu, zwłaszcza kiedy przysłuchuję się Ewangelii, to mam takie poczucie pośpiechu. To znaczy, nie dlatego, że sprzątam, gotuję i takie rzeczy, raczej tego unikam.
Ja też, ja w ogóle nawet nie umiem sprzątać.
No, gotowanie też cię nie posądzam.
A, to gotowanie trochę umiem.
Poza frytkami.
No, a, jeszcze parę rzeczy.
Okej, wodę do parówki.
Ale dokończ myśl, wodę umiem gotować.
Pośpiech.
Tak.
Że jest on taki odczuwalny, to znaczy, że już za chwilę jest ta Wielkanoc, już za chwilę te najważniejsze wydarzenia. I to jest taka może dodatkowa mobilizacja. Jeżeli ktoś nic nie zrobił, to może dobrze, że nic nie zrobił przez cały Wielki Post, ale może to jest jeszcze jakaś szansa dla tych, dla których niedobrze, że nic nie zrobili.
Tak, ja mam właśnie doświadczenie tego Wielkiego Tygodnia takie, jak mówisz o pośpiechu, to ja mam bardziej doświadczenie takiego rozrywania. <laughs> Dlatego, że wtedy bardzo dużo ludzi rzeczywiście jakoś się uruchamia i pojawia się w kościele. Jest ogrom spowiedzi, bardzo, bardzo dużo spowiedzi.
Mhm.
I to są czasami takie rzeczywiście mocne rzeczy, że człowiek po wielu latach gdzieś pęka.
Dociera do jakiejś ściany, nawraca się i przeżywa coś bardzo, bardzo mocnego. Także ja mam takie skojarzenia z tym czasem i potem właśnie ten moment Niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego, kiedy można sobie tak spokojnie usiąść i celebrować to zmartwychwstanie. Naprawdę to jest dla mnie, mi się tak kojarzy, że to jest po prostu jakby cię ktoś wrzucił do pralki na najwyższe obroty, jesteś w tym bębnie i się obijasz z każdej strony i potem nagle wychodzisz na to.
Mhm.
Dla mnie ten moment zatrzymania to jest to ognisko przed Wigilią Paschalną, bo wtedy wiesz, że to już ten cały Wielki Post dobiegł do tego najważniejszego momentu i to jest wtedy tak wszystko opada.
Mhm.
I to jest super, to jest świetna sprawa.
To my świeccy mamy trochę fajniej tutaj niż księża, no bo my taki oddech możemy złapać już w czwartek wieczorem.
Mhm.
Tak jak Pan Jezus jest już w ciemnicy, nastaje cisza i my wtedy rzeczywiście możemy próbować wchodzić w głębię tej ciszy, w medytację nad wielkimi wydarzeniami, które są przed nami, które już się dzieją, a wy musicie jednak konfesjonał, puk, puk, puk.
Jeszcze tak, jak jest jeszcze dużo rzeczy do przygotowania, do ogarnięcia, no to jest tak organizacyjne, też te święta są trudne, ale kiedy człowiek się umie skupić na najważniejszych rzeczach, to i ten trud jakoś tam gdzieś schodzi na drugi plan.
No właśnie. No dobra, ale bo ja tak powiedziałem, że nam jest łatwiej, bo rzeczywiście możemy tak zrobić, ale jednak w większości z tego rezygnujemy, no bo tam tę sałatkę jarzynową trzeba zrobić, odkurzyć pod kanapą, pod którą pół roku, dobra, nie pół roku, no 3 miesiące, bo było Boże Narodzenie, nie odkurzałem i tak dalej.
No tak.
To znaczy tych zadań zazwyczaj jest dużo, a może jest to w tym znaczeniu szczególny czas szczególnego czasu, żeby jeszcze bardziej rezygnować, umniejszać się, przyjmować brak. Może jest to szczególny czas szczególnego czasu, żeby słuchać Pana Jezusa, czego On ode mnie oczekuje i jak ja mam z Nim przeżywać ten czas.
Mhm.
I szczególny czas szczególnego okresu, żeby zabierać sobie coś, co jest moją strefą komfortu, co jest moim przyzwyczajeniem i dawać to innym.
Tak. <laughs> Ja tu nie dodaję nic, żadnego komentarza, bo wydaje mi się to słusznym stwierdzeniem, bo nawet jak człowiek gdzieś tam, bo ten czas Wielkiego Postu prawdopodobnie nam uciekł, jakoś tam szybko przepłynął między palcami, gdzieś tam żeśmy mieli super chęci coś zrobić i właśnie się budzimy, że zaraz jest niedziela palmowa, to jest jeszcze przecież ten cały tydzień, żeby faktycznie gdzieś w takie doświadczenie chociaż na chwilę wejść. Ale jeszcze ważniejsze jest to, żeby już mieć wzrok skierowany na Chrystusa zmartwychwstałego, że ja się chcę z Nim spotkać, odnawiam przyrzeczenia chrzcielne, przyjmuję to światło Chrystusa do swoich ciemności i wchodzę w to doświadczenie naprawdę z wiarą, że mogę przyjść ze wszystkim, z całym swoim życiem i tam doświadczyć uratowania od śmierci i od grzechu. To jest najważniejsze.
Tak sobie myślę.
A ja sobie myślę, że <laughs> życzymy wam, żebyście przeżyli ten czas tak, jak macie przeżyć, tak jak Pan Jezus tego od was chce, do czego chce was zaprosić.
Z wiarą, z wiarą.
No. Dziękujemy wam, że byliście z nami, a niedługo widzimy się już w takiej normalniejszej formie. Może bardziej przystępnej, nie takiej czerstwej jak do tej pory.
Nauczę się paru żartów, żeby były trochę śmieszniejsze.
Dzięki, do zobaczenia.
Z Bogiem.